Witamy w kolejnym odcinku.
Spyro Rok Smoka.
Tak, jesteśmy w Iglicach w chmurach, znaczy będziemy za chwilkę. W poprzednich odcinkach żeśmy podróżowali jako kangury. Bardzo mi się to podobało.
Jako kangurzyca Sheila.
Bardzo mi się to podobało. Bardzo. Bardzo ciekawa postać.
Na wielu płaszczyznach.
Na wielu płaszczyznach, tak. Jej ideologia. <laughs> Już tam nie skacz za daleko, ty. Jaki tam ptaszor? Co on tam robi?
No właśnie go widzę.
Co on tam robi, ten ptaszor?
A to oni się próbują nauczyć latać.
Mhm.
Życzę powodzenia.
Nie, ale on żyje dalej chyba. Nie. Co to?
Nosorogi wyłączyły generator chmur. Mogę już nigdy nie zobaczyć tęczy.
Mhm. I co w związku z tym? Patrz, musimy wskoczyć i dmuchnąć. Znaczy się dmuchnąć, skoczyć i... Aha, to się tak co chwilę teraz, tak?
Mhm.
Podnosi? Winda! Dziękuję!
Gdybym miał duże skrzydła takie jak ty, mógłbym poszybować w dal.
Ale duże skrzydła Spyro ma.
Mhm.
Ale czekaj, bo tu kamienie mamy jeszcze do zebrania.
Czyli tam, w tamtą stronę.
Tak, ale tu są kamienie. Tam jeszcze minąłeś kamień.
Bo tu...
Chyba.
Nie.
<gasps> Uważaj, szarżą.
Aha.
Ten w ogóle jak śpiewał.
Metalowa zbroja twoich przeciwników chroni ich przed działaniem smoczego oddechu. Przytrzymaj szarżę, aby pokonać ich, atakując w inny sposób.
Dobrze, że nam teraz dopiero powiedzieli o tym.
No nie, jak już żeśmy musieli nauczyć się na własnych błędach. Ach.
Pewnie się będzie podnosił. Tam jest czerwony ten.
Tak, jak to uruchomimy.
Uważaj. Pięknie. Stefania. <gasps> O, jaka gruba jest Stefania, ale jaką ma kokardę na rogu.
Mhm. Łączymy to.
No ale to tutaj nam się będzie podnosić. Szarża.
Dobra, na dole chyba wszystko.
O nie.
On znowu pieniędzy chce.
No proszę, czyżby to był mój ulubiony smok? Czarownica kazała mi pilnować tych ruchomych platform, ale mógłbym spuścić je z oka, gdybym był zajęty liczeniem klejnotów.
Ile? 200. Dobra.
O tak! Moje małe, ukochane klejnoty! No cóż, Spyro, możesz korzystać z platform, kiedy tylko zechcesz. Powodzenia podczas poszukiwań jaj!
No.
Oj, misiek, misiek.
<gasps> Boże, cóż one tak się tutaj... Poczekaj.
Thunder. Feel the thunder.
Poszybujesz najdalej, wciskając skok w najwyższym jego punkcie, a potem wciskając akcję, by zawisnąć pod koniec.
Ale tutaj długie jest to szkolenie.
No właśnie, już powiem szczerze, że...
Nawet nie było potrzebne zawiśnięcie, no ale okej. No to taki Asgard jest trochę, nie?
Tak, troszkę tak.
Ale tam jeszcze żeśmy opuścili, bo nie mogliśmy się wspiąć, nie?
A, uruchomiłeś platformy! Może sprawię, że generator chmur też znów zacznie działać.
Poczekaj, bo tam jeszcze ten dziad jeden został.
Czyli to nie jest wszystko jeszcze.
No są chmury, takie trochę...
Jak popcorn.
No, trochę jak popcorn.
<laughs>
Nosorogi musiały tego użyć, by zapchać generator chmur.
Mhm. Heńkiem zapchały.
Tak. Proszę bardzo.
No cześć, Heniek.
Heniunia. Poczekaj, bo tu jest w ogóle wir do góry.
Tu jest wir.
I tam jest jakiś... O, o. Gdzie my jesteśmy?
O nie!
Nie. Tylko nie on.
Zwykle budzimy chmurę deszczową wczesnym rankiem, ale te złośliwe duchy sprawiły, że nasze dzwony przestały bić.
Duchy w dzwonnicach, dobra.
No. <gasps> Chyba coś popiłeś za dużo.
Mhm.
Spyro. <gasps> O nie!
No nie.
<gasps> Jaka chmurka w ogóle uśmiechnięta. Patrz. Patrz, jaka słodka, zadowolona chmurka.
Chcesz to coś? Wypadło z dzwonnicy.
Bierzemy Jakuba. <laughs> Wypadł z dzwonnicy.
Chcesz to coś? Hi.
Dzwonnik Jakub.
A ma jakieś inne zadanie jeszcze ten? Aha, sorry.
Ale chyba go trochę ten...
Sorry, nie to. Nie.
Potraktowałeś go źle. Ale jeszcze są te ne, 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 ne. Na pewno ne, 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 ne ma dla nas jajo. Ogniem go, ogniem. Przypiekaj go. Teraz, teraz, teraz! Boże, jak dzwoni wszystko. Patrz, ale byś się z nim zderzył. Z ne, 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 ne.
Gdzie on jest?
Właśnie nie wiem. Jest.
Moja znienawidzona postać. Nienawidzę go. Ogniem, ogniem, ogniem! Teraz, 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 teraz! Teraz, teraz ogniem! Ogniem!
Dobra.
Boże! O, Brianek wypadł.
Brian.
No taki typowy Brianek, nie? Tu jeszcze u góry jest platforma na środku i tu są kamyczki.
Mhm.
Możesz turbolotem na nią wlecieć. Tak myślę.
No, chyba tak będzie najlepiej. Tam jeszcze coś jest. I to jest chyba wszystko. Dobra, a jak teraz tam na górę wejść?
Też się zastanawiam.
Na ten budynek.
Tu w ogóle jest brama.
Chyba że najpierw to zadanie zrobimy. A to jest z kangurzycą zadanie?
Tak?
Chyba tak.
Tak sądzisz? To ja będę robić, no. Nie ma problema. Nie.
Nie. O co tu chodzi?
A tu w tej sali nic nie ma?
Nasze słońce zniknęło. Zrobilibyśmy nowe w kociołku do warzenia lawy, ale nie mamy trzech ziarenek słońca. Stale gasną, nim zdołamy je do niego włożyć.
Aha.
Stań na przełączniku. Gdy pojawi się ziarenko słońca, ogrzewaj je oddechem, dopóki nie trafi do kociołka.
Mhm.
No.
No ale co mam zrobić?
Masz gonić ziarenko chyba, nie wiem, do kociołka.
Aha.
Dobra, jedno wpadło.
No dobra, jedno jest. Ale oczywiście tu jest dużo rzeczy.
No ale to najpierw kociołek może zapełnijmy i tyle.
Tak?
No, tak myślę. Żeby tego nie robić 10, wiesz. Ogniem. W ogóle to jak ziarenko kukurydzy wygląda trochę. Boże, jakie to złośliwe jest dziadostwo.
Okej. I jeszcze raz.
Pięknie to zrobiłeś przy okazji tak zwanej. Boże. To ziarenko jest takie trochę szalone. Nie wydaje ci się?
Mhm. Oj. Wow. Ale się... Mhm, super. Dobra, skończył się czas. Tutaj trzeba być jak Tommy Lee Jones.
Ścigany. Bądź jak to Lee Jones ścigany. Smaż je cały czas. Nie czekaj, aż ono się zatrzyma. Poszło?
Tak.
Ale słońce jest po prostu w okularach, nie?
Mhm.
Taki pimp.
No, to dopiero jest słońce. Proszę, ostatnie ziarenko słońca możesz sobie wziąć na pamiątkę. Tylko nie wiem, czy działa.
Lulu. Lulu.
Nie no, to słońce jest mega.
Nie? Po prostu czaderskie. Tu. Jeszcze chyba zjadłeś jedno.
Tak?
No tak mi się wydaje, że pominąłeś tam.
Pokazuje tutaj. Nie, pokazuje wyjście.
Mhm. Weź tego usmaż, żeby ważunia miała co jeść. A tutaj jak skoczysz i nie możesz się wymsknąć, bo tam był ten poziom, jak się podskoczyło w ten wir.
Ale tam jest jeszcze wir.
Tak?
Poczekaj.
Aha, nie, on nas od razu przeniesie, nie? Nie tutaj.
Tak, on nas na górę przenosi.
Dobra, to wracamy.
No, tylko jak się tam dostać?
Pokazuje górę, no tylko tam pewnie zostało.
A gdzie my ten wir widzieliśmy?
Ale to nie był ten wir. Nie, to chyba ten widzieliśmy.
Tak?
Mhm. No dobra, ale jak?
No ale on nas tu wysyła.
A ten?
Chyba się zabijemy. Ciekawe, gdzie nam zapisała. A w ogóle tu coś jest.
Mhm. Tutaj nas nie było. I to chyba o to chodziło. Tak.
Boże, jaki agresor.
Mhm. Jeszcze wydaje mi się, że tam na początku tego etapu tam coś jest.
Tam jeszcze jest, zobacz. Uważaj. Pięknie.
Jest jajo.
Klara.
<gasps> Piękna Klara. Wiesz, że tak mam na czwarte imię? Nie, pierwsze, drugie, trzecie.
<laughs>
<laughs> Na trzecie imię?
Okej.
O, proszę. No, tak mam na trzecie imię.
Mhm.
Z bierzmowania.
To ładnie.
Klara.
Dobra, no to wracamy.
Wracamy.
Okej, no to dzięki.
To był bardzo efektywny poziom.
Dzięki za uwagę i do następnego.
Do zobaczenia.
Cześć.